Postaw dwa bloki tu i jeszcze tu i tu. I tak oto zbudowałeś gigantyczny dom w Minecraft. Postaw tu redstone i tu i tu i tu i. I tak oto stworzyłem kalkulator.
What the hell? Oh my God!
Cześć widzowie, witajcie w pierwszym odcinku z Let's Play Minecraft. Dzisiaj będę. Odcinek 147. Niestety zginąłem z wysokości, ponieważ walczyłem ze stadem zombie. Najpierw postaw parę TNT. O kurde, nasrałem na klawiaturę i postawiło się trochę za dużo. Mam nadzieję, że Stefek się nie wkurzy. A teraz muszę zakryć to TNT.
Co to były za hałasy?
La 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 la. Cześć mamo, wróciłem.
FBI, open up!